Dzień dobry, dzień dobry, witajcie na moim kanale. Dzisiaj odwiedzam Wasabi. Wasabi na stacji kolejowej w Birmingham. Zamówiliśmy. Tu się po prostu tak jak w supermarkecie idzie, wybiera to, co chcecie zjeść i przynosi do stolika i je, podgrzewają wam zupki i inne takie rzeczy. Także ktoś prosił mnie, żebym odwiedził to miejsce i spróbował. Także jestem i będziemy próbować. Ramen. Powiem ci, pachnie dość ciekawie.
Pachnie bardzo aromatycznie.
Aż mi ślinka cieknie. To przychodzi w takiej miseczce. Dolewałem tylko rosołek, tudzież wodę, nie wiem. Dlatego mamy takie dwie paczki maki, trzy paczki maki, katsu curry i jakiś taki smush. Mush.
Moshi.
Muns.
Mochi.
Gdzie to mochi jest napisane?
Mochi, czy jak to się nazywa? To bardzo ostatnio jest popularne.
A, mochi. Mochi cheesecake. Całość to wszystko 44. Chyba w Frankfurcie nad Odrą płaciliśmy dużo więcej za ten plater cały sushi.
Mhm.
Także dobra, ja tylko przetestuję szybko, bo chcemy to zjeść, żeby było ciepło. No, woda. Taka trochę. Nie ma się to jak nijak do Wagamamy, po prostu jest gotowiec. Nie jestem, powiem wam, że jeżeli chodzi o smak, taki sobie. Nie jestem przekonany do tego w ogóle. Jeżeli chodzi o mięsko,
A ty wziąłeś jaki? Korean Barbecue Ramen. Jest napisane, wymieszaj mnie dobrze. Wymieszałeś dobrze?
teraz tak.
Aha, czyli nie mieszałeś przedtem?
Nie mieszałem.
A jest tam jakiś beef tak naprawdę? No dobra, zjedz.
Są grzyby mun. Jest mnóstwo grzybów mun. Beef jest kawałek beefu. Spróbujemy tego beefa. Łyżka już mi się roztopiła.
A, papierowa.
Papierowa łyżka. Beef tyle co kot napłakał. Dwa kawałki na taką całą michę. Smak taki, no odpierdol bym powiedział, byle sprzedać. Nie wróciłbym na to na pewno, jeżeli chodzi o zupę.
A mówiłeś, gdzie ogólnie jesteśmy? Co to jest za miejsce?
Tak, miejsce to się nazywa, miejscówka się nazywa Wasabi Sushi i Bento. Nie wiem, co to jest bento. Nie wiem. No, zaraz coś napiszę pewnie. Ktoś mnie po prostu namówił, żebym przetestować, bo wszyscy się zachwycają tym jedzeniem, nie wiadomo jak. Jeżeli chodzi o ramen, mi nie smakuje, porażka jest po prostu drętwy, taki nijaki.
A pamiętasz, jaka była cena?
Napiszę, zaraz pójdę, zobaczę, bo zapomniałem paragonu wziąć, także... Dobra, jedz bebe te swoje te.
Dobra, to zanim ja zacznę jeść, spróbuj może mojego chicken katsu karu.
Katsu?
Karu.
Katsu curry jedliśmy zawsze w Wagamamie.
Chicken katsu karu. Kiedyś jedliśmy, później zaczęłam robić w domu.
Katsu curry smakuje jak katsu curry. Nic dodać, nic ująć. Sos katsu wszędzie taki sam. Kurczaczek. Damy radę to ukroić.
O, pokaż, co tam jeszcze jest pod spodem.
To są jakieś fasolki.
No, okej.
Ryż, fasolki.
Ale ten ryżyk taki, jak ten ryż? No bardzo mi się wydaje, bardzo rozgotowany.
Zbity jest bardzo, wiesz? Taki, on jest, podejrzewam, że to jest ten sam ryż, co jest w sushi.
Ojej.
I on musi się lepić, żeby to było dobre. Dobra, wezmę palcem.
Dosyć dziwnie ten kurczak mógł się oddzielić.
O.
Czy to mielonka, czy to prawdziwa pierś?
Nie, nie. Prawdziwa pierś. Kurczak pyszny. Kurczak bardzo dobry. Nie za suchy, nie za mokry. Panierka. Wiadomo, to leżało pod lampą zamiast było odgrzewane, ani smażone teraz. Także to jest wszystko już takie papkowate. Ale dobre. Kurczak ok, sosik ok, ryż, sushi lepki, ale też ok. Także będziecie smakować. Także jesteśmy na New Street Station. No powiem wam, że ten katsu curry dupy nie urywa, ale wygląda to dość ciekawie. Są jakieś tam kawałki marcheweczki w tym sosie.
Nie jest gładki, bo często jest dosyć gładki, ale nie smakuje mi.
Nie smakuje ci, czyli Wagamama dużo lepszy.
Tak, ten ryż, no wiesz, to też są inne ceny. Zacznę ten ryż.
No zbitek to jest zbitek taki sam, co się daje do sushi, więc podejrzewam, że po prostu tak o robią, żeby tak było. Nie jestem zachwycony w ogóle, ci powiem. Ciekaw jestem tego sushi całego, bo po to tu przyszliśmy,
Ogólnie jestem bardzo ciekawa tego. Dragon Roll.
że to może być ciekawe, ale jeżeli chodzi o katsu curry i ten ramen, no to jest porażka. Moim zdaniem jest
Powiedziałabym 2 na 5.
średnio nijako. Prawda? Taka niby sieciówka, ale nie.
I temperatura moja jedzenia nie jest za gorąca.
No to jest pod lampą, to nie było robione na bieżąco, to jest po prostu gotowiec. Tak jak w supermarkecie podchodzi się do półek, bierze co jest i podgrzewa i wychodzi. Także no nie, ramen jest tragiczny, katsu curry jest średnio nijakie. Wagamama dużo lepsze.
Is it okay?
Tak, jest okej. Powiem wam, że ta zupka smakuje jak z torebki. Ble co, byle jak, byle gdzie.
Makaron też.
Takie. No nie, no to nie jest kuchnia chińska moim zdaniem, to jest japońska też nie.
Japońska.
Takie B. Ale katsu curry? No nie wiem, nie wiem. Też nie do końca.
Dobra, zaczynamy pierwsze sushi. Tu będzie napisane, co to jest, narysowane. Jakaś smażona cebulka do sushi? Dziwne. Nie ma sosu sojowego, nie ma imbiru. A kocham taki imbir, ale pomaczajmy sobie tutaj w tym. Próbujemy. Smażona cebulka. Bez sosu sojowego to jest po prostu tasteless. Czuć tylko łososia i smażoną cebulę. Nic więcej. Nie smakuje mi to. Absolutnie nie.
A weź może sobie właśnie tu, gdzie masz majonez sriracha. Zobacz ten kawałek, co masz teraz w ręku. Bardzo fajnie wygląda moim zdaniem.
Ale nie jest to ani pikantne. Jak sriracha to jest takie bardziej pikantne.
A ja miałam pikantny kawałek, także spróbuj tego.
No tak. Nie trzeba sosu sojowego ani imbiru, ale tego sosu sriracha powinno być więcej. Żeby każdy kawałek był oblany, bo tak naprawdę to jest bez smaku. To jest smażona cebulka, która nie jest ani słona, ani gorzka, ani nic. Jest chrupka, no ale co z tego, jak nie ma sosu. Z sosem bardzo fajnie się komponuje, jak to powiem. To wszyscy klienci pani Gessler. Komponuje, wypełnia się, uzupełniają się smaki. Czyli ten Dragon Roll, gdyby tego sosu było więcej, ok, by się fajnie tak uzupełniało, ale tak same w sobie dupy nie wyrywa. Nie, nie dla mnie. Następny. Kolejne rolki. Harmony Set to się nazywa. Czyli mam tak, nigiri z łososiem. No i maki zwykłe, wiadomo, awokado, tu jakiś jest krab bodajże. Tu jest chyba okoń jakiś. No i wiadomo, jakiś tam coś tam, nie wiem. No sushi jak sushi, no ja nie jestem znawcą sushi. Nigiri moja żona nie lubi, więc ja to będę jadł. Resztę maki to wiadomo z rybą. Na pewno są pyszne. To są takie tray na sosiki. No i próbujemy.
Naturalne niby jest napisane.
To w dupie naturalne. Ten wasabi to przypomina, nie wiem, jogurt jakiś z kiwi. Sos sojowy bardzo jakiś taki rzadki i czerwonawy, bym powiedział. I nie ma imbiru. I to mi właśnie rujnuje to wszystko, bo uwielbiam piklowany imbir, można tak powiedzieć?
Piklowany chyba, no.
No dobra, testujemy. No to jest podobna sprawa, tylko że bez nigiri, tego łososia właśnie takiego żywego, bo moja żona nienawidzi. No to będziemy testować.
I to...
To też jest maki set. Także nigiri.
Łosoś pyszny. Naprawdę dobry łosoś. Słodkawy. Nie wiem jeszcze takiego. Nie wiem, skąd on jest, ale jest pyszny. Sos sojowy. Jak sos sojowy. Te wasabi to kopa ma, ale jest tak zmielone, tak papkowate, tak glutowate. Ale same połączenie, powiem Ci, ok. Spróbuję tego maki. Chyba jadłem to samo. Też jest... Nie, nie ma tu cebulki. Tacki mogłyby być większe. Awokado, jakaś ryba. Nie wiem, co to za ryba jest. Ogólnie powiem Ci tak. Sushi dobre. We Frankfurcie były o niebo lepsze. O niebo lepsze.
Tylko że we Frankfurcie to nam robili, chociaż tutaj też jest kuchnia i tutaj też cały czas się uwijają i robią.
Ale powiem tak, to jest zrobione tylko po to, żeby szybko sprzedać, że ktoś po prostu tutaj przejdzie, zobaczy, o sushi, wezmę sobie do pociągu. I tak to wygląda.
Mhm.
To nie jest restauracja. To jest restauracja, do której zaprosiłbym żonę na obiad. Absolutnie nie. Jeżeli byśmy gdzieś jechali, mamy ochotę na sushi, tak jak najbardziej można to zjeść, jest to dobre, ale nie jest to pyszne. Nie jest to danie, na które bym wrócił. Nie otwieram za bardzo papy, bo mam pełno tych ziarenek w zębach. I nie chcę, żeby to było widać, więc będę mówił tak o, jakbym zębów nie miał. Jeszcze spróbuję jeszcze tego tutaj.
To jest z krabem.
Z ogórkiem i z krabem. Wezmę sobie jeszcze tego. Słod. Krabopodobne, tego kraba w ogóle tu nie czuć. Papka z majonezem i ogórek.
Pewnie z tych pałeczek krabowych, z surimi.
Dobre. Surimi, tak. Surimi w ogóle kraba nie mają w środku, nie wiem, czy wiesz.
Mm.
Dobre, ale żeby dupy... O, chociaż łosoś, powiem ci, musisz spróbować. Ja wiem, że ty nie lubisz, ale ten łosoś sam w sobie jest pyszny.
Ja nie, no absolutnie nie. Czyli masz swojego faworyta z pudełka Rainbow, tak?
Mhm.
A maki zwykłe, ale fajnie, w maki fajnie ogóreczek pokrojony, widzisz?
Mhm.
A samo maki takie?
Samo maki jeszcze z łososiem. No okej, no.
Nie oszukujmy się, nie jestem jakimś tam znawcą sushi, ani wykwintnie się zajadam tym nie wiadomo jak bardzo. Ramen do dupy, katsu curry średnio nijakie. Sushi da się zjeść, ale żebym tu wracał nie wiadomo jak, że zachwalał, że to jest pyszne nie wiadomo jak bardzo, no nie, nie.
Z tego co kojarzę, to jeden widz albo widzka się ciebie zapytała, żebyś spróbował, bo jej znajomi zachwalają. Czy podzielasz zdanie znajomych, czy tak jednak?
Ja mam porównanie na przykład do Frankfurtu, bo tam jedliśmy naprawdę w prawdziwej chińskiej, japońskiej kuchni. Nie wiem, chińskiej, japońskiej, tak, sushi jest japońskie. Jedliśmy tam w prawdziwej japońskiej kuchni i było to naprawdę pyszne. Wtedy dostaliśmy taki duży plater, nie zjedliśmy tego, nie mogliśmy tego skończyć. To było tak dobre, a tu jest po prostu takie przeciętne, tak.
Jak ze sklepu upaczkowane chyba, nie?
Tak, to jest masówka zrobiona dla sklepu, żeby to wcisnąć na półce. Podejrzewam, że tu chemii też jest pełno, żeby to miało jakiś... Właśnie jest na pewno na nalepce. Później zobaczę, czy jest jakiś termin przydatności. To absolutnie nie. Ciepłe dania absolutnie bym tego nie kupił jeszcze raz. To jeżeli bym gdzieś jechał i miał ochotę na sushi w pociągu, jak najbardziej. No i odkryłem tak, na każdym opakowaniu jest data przydatności.
Godzina.
I to jest godzina, nie data. Czyli 20:30 to trzeba będzie wyrzucić, ściągnąć z półek.
Ściągnąć. Nie, z displayu po prostu ściągną.
Także jest to świeżutkie. Nie powiem. Awokado, zobaczcie, nie jest czarne. Ogórek nie jest flafowaty, gumowaty. Jest to świeże. No ale
Chociaż zobacz na to moje awokado.
no to już jest ciemne, no. No tu jest jeszcze jasne, tu jest takie fajne, jasne i przejrzyste. Tu jest takie już skapciałe.
Nie, ale smaczne jest.
Ale no mówię, no to nie jest restauracja. To nie jest restauracja. Moi drodzy, te serwetki jak papier toaletowy z PKP Intercity.
W ogóle śmierdzi, śmierdzą one.
Po prostu śmierdzą? Nie wąchałem, nie.
Wąchałeś?
Że mamy ten deserek tutaj jeszcze do spróbowania i o kurde, co to za dziwactwo. Woda aloesowa z mango. To na gluty w środku ma?
Aha, ma gluty, bo to jest miąższ z aloesu, to bardzo zdrowe.
Oj, to ja nie wiem, czy ja to będę pił.
Daj tutaj na światło.
Ale ja nie lubię aloesu. To jest... Aloes to jest...
Widać?
No coś tam...
Miąższ? Tutaj musisz dawać.
Coś tam się bulba. Nie wiem, czy ja to będę zjadał. Ale tego serniczka jak najbardziej. Próbuj.
Nie.
I to mniejsze w takim razie. Malina z białą czekoladą w cieście z ryżu. Serniczek niby.
I
Miękkie to jest, zobaczcie, to jest takie mięciutkie. To jest po prostu jak... Nie wiem co. Ale mi się to zaraz rozpadnie, więc...
to jest bardzo znane i lubiane w Polsce i to się kupuje mrożone. U nas też ponoć można dostać gdzieś w Sainsbury's.
Wiesz co?
To, co jedliśmy w Leeds, to się tymi młotkami bije.
Czym?
Takie gluty takie zielone. Oni to młotkami ubijają. Pokażę może tu filmik, jak znajdę. To się młotami takimi ubija, żeby to było takie ciągniutek. Pyszne. Więc bardzo dobre. Bardzo mi to smakuje. Najlepiej z tego wszystkiego. No to bym wrócił.
A jaką ma konsystencję? Jak sernik, czy co?
Otoczka jest jak serek czaruś, kiedyś były, tylko taki w bardzo gęstym budyniu. To taka otoczka właśnie budyniowa. W środku sernik, ale ten sernik w płynie. Ciekawe, naprawdę ciekawe danie. Powiem Ci, jestem w szoku. Bardzo mi to smakuje. No i malinka. O Jezus.
Deser. Wymieszaj może.
Ja się boję tego, ja nie lubię.
No ale co nie lubisz?
Pachnie mango.
Konsystencja B, żelkowa?
Konsystencja jest taka, że to jest napój z aloesu. Aloes to dla mnie to jest w ogóle, to nie jest do jedzenia, moim zdaniem to jest...
To jest do picia.
Nie, aloes to jest taki krzew, krzak, co się z niego można posmarować ciało, a nie to jeść, bo to jest paskudne.
Niesmaczne?
I ten aloes jest w takich grudkach, co kawałek jakiś taki glutek w soku mango. Smacznego. Mojej żonie udało się rozgryźć to. Tak to wygląda w środku.
Patrz, ale normalnie ma pesteczki, bo to jest smak malinowy.
Jest pyszne, jest naprawdę dobre. Z malin.
No, to jest przepyszne. Musimy gdzieś iść do sklepu i kupić. Ponoć to jest w mrożonkach.
Bardzo dobre.
Dziwnie wygląda, <laughs> ale jest naprawdę przepyszne.
Pyszne. Zapomniałem się pożegnać, także dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobał kolejny vlog w moim tytule, z mojej serii. Subskrybuj, lajkuj. Nara.